Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Don't Starve'ika. Lecimy sobie z Wigfridką kolejnym dniem i taki wniosek sobie wysnułam po poprzednim odcinku, że chyba bardziej lubicie odcinki dziesięciominutowe, więc takich się będziemy mniej więcej trzymać. dziesięciominutowych, maksymalnie jedenastu. E, czy ja się zaczęłam tutaj gdzieś i Okej, zaczęłam się tutaj ogarniać, to wiecie co, pierw polecimy sobie na padżonki. E, moja ulubiona oczywiście czynność em, do wykonywania. Zapraszam, zapraszam, panie pająku, zapraszam. Ja bardzo lubię się z panem bić. Em, dobrze, bo ja potrzebuję garnek, prawda? Ja już zaczęłam wcześniej się tym y, zajmować. Więc czy ja posiadam siekierę na wykończenie? Okej, okej, okej. Wszystko jest do zrobienia. <clears throat> Lecimy sobie z siekierą, łopatę również posiadam, także łopatą sobie złopatujemy, prawda? Dobra, nie, nie, nie róbmy siary, nie róbmy e, jakiegoś przekręconego słownictwa, zajmijmy się tym tak, jak być powinno. E, zrobimy moim starym sposobem, czyli jedną odsadzamy, a drugą sobie zabieram. Mm, nasiona, nie wiem, czy je brać, czy nie. Kulki mam, ile mam kulek? Czy potrzebujemy kulki? Potrzebujemy. Smacznego. Jezu, jak się najadła, nie mogę. E, dobra, i wycinamy. Na razie sobie w sumie wezmę do ręki naszą piękną włócznię. Dobra, niech mi będą te nasiona, nie zaszkodzą. I teraz tak zasać. Z tym sobie ten. E, e, czy ja widzę tutaj, już zaczęłam na palenie. No widzę, że jestem bardzo zapobiegliwa. Proszę. I tutaj też tak trochę, o, super. No, uciekaj ptaszku, jak nie chcesz skończyć jako mielonka. Tutaj mamy krzak porzeczki, bardzo fajnie, ja sobie wezmę te jagody i sobie zrobię jeszcze jedno. Chwilę, przecież ja mam garnek. Co ja robię? Absolutnie nie mam pojęcia. Dobra, czekajcie, widzę. Przyrządź raz, przyrządź dwa, przyrządź trzy i mięsko przyrządź też. Yy, widzę, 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 widzę. Aha, tam jest nasionko. Ja myślałam, że nasionka nie ma. Dobra, dobra, dobra. Yy, nie wiem, co robić. Zgubiłam się. Zrobię sobie może najpierw um, jedzenie to raz, a dwa to zrobię sobie, patrzcie co, tylko kurde mi mój program do nagrywania przeszkadza. Zrobię sobie już złotą łopatę. Czekajcie, jak ja to, może, czekajcie, czekajcie, tu byłoby fajne miejsce na magazyn. Dobra. Siema, ptak. Um, rozłożymy na razie pułapkę i sobie zachęcimy. Dobra, to ja biorę się dalej w sumie za ścinanie drzew. Myślę, że to jest dobry plan. Hmm.
No, myślę, że teraz pościnam drzewka i e, jak już je pościnam, tutaj w sumie mogę zasadzić cztery albo trzy. Jakoś tak będę robić. Na przykład na dwa zasadzone będę jedną tylko szyszkę zbierać. E, i, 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 i no super deszcz. I zrobimy sobie magazyn. Aha, ja tu mam łopatę. Okej. Jestem bardzo zapobiegawcza. I inteligentna przy okazji. Ojoj. Ktoś coś upuścił u mnie na korytarzu. Never mind. Dobra, ja się biorę za ogarnianie ogólnie drzew. Nie wiem, czy widzieliście, ale właśnie y, zabiłam nietoperza. I to jest dziwne. Okej. Okay. Nieważne, zostawmy to. Zdziwiłam się bardzo, że nietoperz jest dosłownie na jednego hita. Czekajcie, może ja ścieżką pójdę. Tak bardzo się zdziwiłam. Jezu, znowu mam schizę, myślałam, że mi się ekran trzęsie. A, i co mam z tym zrobić? Nietopeliszek. O matko, jak uroczo. Skrzydło nietopeliszka. Okej. To odłóż. Na razie sobie dołożę tak trochę paliwka. Mm, I... A ładnie pachnie. <laughs> W moim domu ktoś robi sobie e, takie... Aha, już więcej nie uniesiesz, spoko. E, kluski smażone. Raczej nie będziecie rozumieć, o co mi chodzi. E, I to jest normalne, bo nie... Nie komentuję. Jezu, ale ładnie pachnie. Bo to pachnie, są kluski z cebulą po prostu, tylko że one pachną jak jakieś mięsko. I yy, no a dzisiaj jest piątek, to wiadomo, mięska nie. I ten. <laughs> Wiadomo, kto nie, to nie. Nie każdy się tego, znaczy większość się tego w ogóle nie trzyma. No ale jednak jestem z południa, okej? I też gdzieś tam sama mam takie parcie na to, że jeden dzień w tygodniu mogę mięsa nie zjeść i nic mi się nie stanie, prawda? Nie, nie jest to w żaden sposób szkodliwe, że nie zjem mięsa.
A patrząc na to, że powstał taki bardzo drastyczny odłam pod tytułem weganie, ja no żartuję, absolutnie nie weganie, mają swoje cele, swoje, swoje, wierzą w swoje wartości i tak dalej. No i bardzo dobrze, niech wierzą, niech mają swoje, my swoje i koniec, kropka, nie łączmy tego. Um, chciałam tylko powiedzieć, że nie wiem, co chciałam powiedzieć. Dokładnie tak. Zaczęłam gadać coś i nie ogarnęłam, co chcę powiedzieć. Ja się już lepiej nie będę odzywać, bo jak ja zaczynam w ten sposób mówić, ale Boże, jak to pięknie pachnie, jadam swój obiad. No niestety u nas w domu tak jest, że każdy sobie robi swoje. Ja wiem, dla niektórych to może być dziwne, ale u nas tak jest i jest to totalną normą, że wracając do domu nie masz co liczyć na obiad, musisz go zrobić sobie sam. Um, dobrze, bo, bo tak po prostu jest i tyle. Nie będę się tłumaczyć. Niepotrzebnie ruszyłam ten punkt, bo zaraz będzie, ale jak to? To kto gotuje? No ja gotuję, jeśli jestem, a jak mnie nie ma, to nie ma. Koniec, kropka. Jest zamrażarka, w zamrażarce jest jedzenie, zrób sobie. I tyle w temacie. Dobra, um, kolejna skrzynia, z trzecią sobie lecimy. Um, Będą w takich odstępach, no bo będą i tyle w temacie, ok? Nie zastanawiamy się, dlaczego mi wyszły takie odstępy, po prostu nie potrafię wymierzyć odległości. I myślę, że na tym powinniśmy skończyć temat. Tych ptaków zaczyna mi się roić coraz więcej, więc ja już sobie je przepalę. Przyrządź raz i przyrządź dwa i to mi gwarantuje, że nie skończę z piórkiem. Teraz tak, przechowaj. Tu też przechowaj. Czy mam jeszcze więcej trawy? Nie. Podziel grupy. Ja sobie dwadzieścia ze sobą mimo wszystko wezmę. Tutaj sobie podzielimy, podziel, podziel. Dobra, myślę, że tyle nam wystarczy. Teraz tak, tutaj podziel i to przechowaj. No. I podziel, i podziel. I myślę, że już skrzynkę z patykami standardowo mamy zrobioną. To tutaj zachęć. Jeszcze trochę i mi się to przestanie ogarniać. Czekajcie, dobra, mamy. A może ja lodówkę chciałam zrobić? Nie mamy mechanicznych. A właśnie, co ja potrzebuję na suszarkę? Dwa węgle tylko. A, myślałam, że więcej rzeczy jest mi potrzebnych. Tutaj myślę, że pójdziemy w kamień. Przechowaj. I teraz tak sobie podzielę, podzielę. Następnie dorzucę... Nie będzie nitryt. Nie, no nitryt chcę na sam dół. Tutaj podziel grupę i przechowaj. Myślę, że to też tak sobie trzy miejsca na to, albo nie, tu dw... Czekajcie, tak. I to jeszcze podzielę. O, kamieni zawsze jest więcej. Na razie sobie to przechowam, bo mam. To przechowam po prostu. Mm, zaczynają mnie te ptaki denerwować. O, klatka mi się skończyła, jak dobrze. Ale mam jeszcze tego batwinga. Co ja mogę zrobić z batwingiem? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ile mam żyćka? Stówę. A jak sobie zjem, to mi da trzynaście. Dobra, to na razie się tego trzymamy.
Drewna nie mam więcej. Co by można było zrobić? Ja wiem, co można by było zrobić, bo się zagadałam za bardzo. Dzięki za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć. Pa, pa!